Siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku Ekstrawaganza, czyli powykluwamy sobie jajka, event wielkanocny. Także z tej okazji chciałbym złożyć Wam wesołych, spokojnych świąt, smacznego jajka oraz mokrego, lanego poniedziałku. A teraz zapraszam do oglądania, za chwilę wybierzemy się na pięciopoziomowy rajd, spróbujemy połapać Pokemony Shiny oraz zrobimy sobie skrót wszystkich wiadomości, które w tym tygodniu dotarły do nas, m.in. Community Day i Meltan w wersji Shiny powraca tutaj do nas na pewien okres, ale o tym za chwilę, także zapraszam do oglądania, zostawcie suba, lajka i zaczynamy. No i na początek skrót informacji z całego tygodnia. Tutaj macie podgląd na jajka, które już mi się wykluły, parę piątek i chyba 3 dziesiątki, także możecie sobie zobaczyć, co wykluło mi się z tych oto jajeczek, a w międzyczasie porozmawiamy sobie o tych naszych atrakcjach, eventach i tak dalej, i tak dalej. Więc pierwszą atrakcją Community Day, 19 maj, godzina od 15 do 18, ale uwaga, tutaj jest zmiana dnia, będzie to niedziela, nie poniedziałek, także tutaj mały problem, jeśli o mnie chodzi, bo w niedzielę pracuję, mam nadzieję, że będę pracował na rano i wybiorę się na Torchika. Jeśli chodzi o Torchika, standardowo 3-godzinne okienko czasowe od 15 do 18, tak jak wspomniałem wcześniej. Załapanie Pokemonów 3 razy Stardust, także super sprawa dla tych, którzy zbierają Stardust. Ja mam nadzieję, że dzisiaj dobiję już do 2 milionów zaoszczędzonego Stardusta. Zbieram ten Stardust z tego względu, że mam parę Pokemonów 100% IV, które chcę sobie porobić. No i atak, jaki dostanie tutaj Torchic po ewolucji oczywiście. Wszyscy przypuszczają, że może to być Blast Burn, ale zobaczymy, czy tak będzie na dzień dzisiejszy. Oficjalnej żadnej informacji nie ma, jeśli chodzi o atak. No i jeśli chodzi o Community Day, to by było wszystko, to by było na tyle, ale super opcja dla tych, którzy nie mają Meltana Shiny. Dokładnie wczoraj wyszła informacja około chyba 22, jak dobrze pamiętam, czy 21, jakoś w tych godzinach wieczornych. Także tutaj Meltan w wersji Shiny powraca z boksów, z Pokémon, z Nintendo Switch, przepraszam. Także jeśli macie okazję od 24 aż do 5 maja z boksów możecie napotkać Meltana w wersji Shiny. No i co 3 dni, ważna informacja, co 3 dni, już był kiedyś taki event, można odbierać te boksy, nie trzeba czekać całego tygodnia, żeby otrzymać kolejnego boksa. U mnie na kanale zapraszam na live'y od 24 w godzinach rannych, no i wieczornych w piątek, czyli standardowy piątek od godziny 20 odpalamy live'a, no i będziemy rozdawać te boksy. Będziemy rozdawać te boksy. Mam nadzieję, że parę tych boksów uda mi się rozdać. No i będziemy polować tutaj właśnie na tego Meltana Shiny. Mam nadzieję, że ktoś z Was takiego Meltana sobie złapie.
Także to by było na tyle, jeśli chodzi tutaj o eventy, o Community Day na Torchika, niedziela, przypominam jeszcze raz, no i Meltany w wersji Shiny. Boksy możecie ode mnie otrzymać, tak jak wspomniałem właśnie wcześniej, poprzez live'y, poprzez konkursy, a może rozdam je tak w ubiegły piątek, w sumie za darmo rozdawałem te boksy. Kto był na live'ie, otrzymał ode mnie takiego boksa, dlatego zapraszam na te live'y, zapraszam do subskrypcji kanału, no i na grupę Bonkol12 Niantic Games. A teraz czas wykorzystać tutaj event Extravaganza, czyli po prostu event wielkanocny. Wyruszamy wykluwać jajka, no i zobaczymy, co trafi nam się z tych jajeczek. Aktualnie mam powkładane siódemki, zaraz to wszystko Wam pokażę. No i wyskoczyła piątka, także lecimy robić rajda. Widzimy się oczywiście za chwilę, jak odpalę poksy. No i jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem wspomnieć dzisiaj, bo jest sobota. Shuckle w wersji Shiny do zdobycia tutaj, także wyskoczyły 3, będą się respić częściej, ale od 6 rana do 22, no i w momencie jak oglądacie ten film, czyli w niedzielę, także od 6 rana do 22 przez te 2 dni możemy sobie połapać Shuckle w formie Shiny, także spoko opcja. Posprawdzamy sobie te 3. Za chwilę będą kluć się nasze siódemki, bo zostało tam dosłownie parę metrów, żeby powykluwać te siódemki. Jest ich ogólnie chyba z 8, także na spokojnie je powykluwamy, zresztą Wam je pokażę. Przejdziemy tutaj w nasze jajka. No jest 2-3 na 2-3, także dosłownie moment i powinny się kluć siódemki. Zobaczymy, co z tych siódemek poleci. Później podbieram kolejne gifty, no i powkładamy kolejne siódemki w inkubatory, a później już pokręcimy pokestopami, no i zobaczymy, co z tych jajek z pokestopów powylatuje. Może jakieś eventowe dwójki. Dwójkę, żeby wykluć, wystarczy przejść tylko kilometr, także całkiem spoko opcja. No i czekamy tutaj na te nasze siódemki, ale jak na złość nie chcą się znowu kluć. Zatem może złapię sobie jednego Shuckla. Banery, oczywiście shiny, jeszcze też nie mam, nie udało się. Były live'y, nawet z telefonu, no ale nie udało się na tych live'ach, ani na odcinkach złapać tego Banery, także Pokemony shiny w dalszym ciągu mnie nie lubią, no ale nie ma co z tym zrobić. To już zależy od gry. Oczywiście Star Piece odpalony, nawet Lucky Egg, z tego względu, że Lucky Egg działa nam godzinkę w trakcie trwania tego aktualnego eventu, także myślę, że całkiem spoko opcja. No i słuchajcie, te nasze siódemki nie chcą nam się tutaj powykluwać, także chwilkę musimy poczekać, przejdziemy kawałek, no i myślę, że zaraz zaczną się kluć. No i w końcu mamy nasze siódemki. Zobaczymy, co z nich poleci. Jest ich 8, także Star Piece odpalony. Może dobije dzisiaj do 2 milionów zaoszczędzonego Stardusta. Także zobaczymy, gdzie jest ta piątka? Gdzieś tam.
Generalnie idziemy właśnie na rajda, na piątkę. Już jest wykluty, także za chwilę spróbujemy sobie zrobić tego rajda. Jest nas 4 w sumie, ale ogólnie mamy chyba 7 czy 8 kont, także na spokojnie go zrobimy. Wczoraj robiłem rajda 4 osoby i też szedł. Nie był to jakiś tam ekspresowy rajd, no ale szedł. Sandshrew chyba już drugi, niepotrzebny. Także lecimy z kolejnym jajkiem. Zagadałem się trochę i nawet nie patrzyłem, co tam nam wyskakuje. Spoko może być, już czwarty Mantik. Lecimy z kolejnym jajkiem. Za chwilę też spróbujemy tutaj. Całkiem niepotrzebny Pokémon. Dobra, ale jak jest, Stardust przynajmniej leci. Także podbieram sobie kolejne siódemki, powkładam w inkubatory. No i zobaczymy. Też nie fajnie, Diglett. Lecimy z kolejnym. Nic nowego z tych siódemek. Drugi Diglett. Masakra. Po co mi to? W ogóle niepotrzebny Pokémon. Dobra, lecimy. Teraz zobaczę, ile tego Stardusta udało się już tutaj wbić. Tu już troszkę lepiej. Baby forma Roseli. No i wszystkie jajka się powykuluwały. Mamy tutaj banery. Niestety nie shiny. Wyjdziemy z tego, bo mam jeszcze coś do roboty, do odbioru. Standardowe, jak co sobota. Mamy boksa. Zobaczymy, co z tego boksa mi poleci za te stemple za 7 dni. Także na szybko przewiniemy. Oczywiście z tego wyjdziemy. No i odbieramy boksa. Zobaczymy, co w tym tygodniu tutaj mi się trafi. Standardowo 3000 Stardusta, jakieś rare candy wpadły, spoko. No i sprawdźmy. Regirock, nie, tylko nie ty. 1319, masakra. Dobra, ja odbieram gifty, złapię sobie Regirocka i widzimy już się na rajdzie. No i już jesteśmy na pierwszym rajdzie, także tutaj 5 osób w lobby, 5 kont. Tak, na spokojnie powinien zejść, raczej na spokojnie, na pewno z małą ilością zapasowego czasu, no ale i tak, i tak zejdzie. Kolejna piątka kluje się za paręnaście minut, także mam nadzieję zrobić jeszcze kolejnego tutaj Latiosa. Latios oczywiście w wersji Shiny jest dostępny, także mam nadzieję, że w końcu uda mi się dorwać. W ciągu tygodnia nie miałem czasu, żeby chodzić na rajdy, rajdować ze względu na pracę, no ale teraz są święta, troszkę więcej wolnego czasu, także myślę, że nadrobię te straty, no i zobaczymy teraz, jakie będzie CP tego Latiosa, czy uda się go złapać, no i czy będzie w wersji Shiny. No i mamy już 124 sekundy Latios schodzi, także zobaczymy, ile tego czasu nam tutaj zostanie. 116 sekund zostało, jeszcze 5 kont, także na spokojnie jednak udało się go zbić. Nagrody sobie na szybciora przewiniemy. O, tutaj akurat z Pawłem serduszko mi się nabiło. Quest jakiś się wykonał. No i 15 boli. Zwykły. Niestety zwykły. 2144, także słabym. Mam chyba jednego 9,7 czy 9,8 IV. Także ten jest do bani. No ale jak już jesteśmy po rajdzie, no to oczywiście spróbujemy go sobie złapać. Zobaczymy, czy siądzie. Te ptaszki nam wyskakują z tych boli dość często, także jest problem, żeby je tutaj połapać. No ale goldenek parę tutaj mamy, także o, akurat zaatakował. Także na spokojnie sobie spróbujemy go złapać. Wchodzą grejty, także całkiem spoko. No i zobaczymy, wyskakuje, nawet nie zakręcił. Jeszcze jedna goldenka. Może teraz. No teraz akurat <laughs> nic nawet nie rzuciłem. Ale nawet jakby zwiało nam tutaj, to słaby, niepotrzebny Pokémon. Jeszcze przerzuciłem na dodatek. Zobaczymy. Zostały 4 minuty do końca tego tutaj rajdu, dlatego jeszcze giftów nie poodbierałem i nie sprawdziłem, czy uda nam się tutaj dzisiaj z kimś wbić Lucky Friendsa. Za chwilę poodbieram oczywiście poza odcinkiem te gifty. No a jeśli jakiś Lucky Friends się pojawi, no to na pewno Wam o tym powiem, z kim go wbiłem. Także zobaczymy w ogóle, czy jakieś gifty od moich friendsów tutaj przyszły, poprzychodziły. Oczywiście trzeba mieć 4 serduszka. No i na poprzednim odcinku powiedziałem, że prawdopodobnie Lucky Friends zostaje tylko przez 24 godziny. Aktualizuję tę informację. Lucky Friends zostanie z nami, aż zrobimy trade'a, także nie ma tutaj tych 24 godzin i tak dalej. Na wymianę możecie nawet trzymać go pół roku, czy tam ileś, żeby zrobić sobie tutaj wymianę z waszym Lucky Friendsem, także nie musicie się śpieszyć. Sorki za ten błąd, gdzieś przy jakimś czytaniu jakichś stron dorwałem fake info, no ale to się zdarza, dlatego teraz mam zamiar korzystać z takich bardziej wiarygodnych źródeł, no ale jest to mój błąd, dlatego bardzo Was za to przepraszam. No i pierwszy baner nie shiny, drugi nie shiny.
Wyjdźmy, jeszcze mamy tutaj. Też nie shiny. Dobra, odbieram gifty, wkładam jajka w inkubatory i lecimy dalej. No i drugi już rajd na Latiosa. Zobaczymy, czy tym razem się uda. Żadnego Lucky Friendsa nie udało się dzisiaj wbić. Trudno, jutro kolejny dzień, kolejne próby. No ale zobaczymy, jak pójdzie na tym Latiosie. Mam nadzieję, że w końcu dorwę tą wersję shiny. Chociaż z moim szczęściem jest to wątpliwe. No ale zobaczymy, co z tego rajdu wyjdzie. No i jak widzicie, Latios już padł, także przewijamy szybko nagrodę, żeby nie tracić czasu. No i znowu zwykły, znowu zwykły. 2160. Chyba lepszy od poprzednika, no ale też nie stuwa. Spróbujemy go szybko dorwać i lecę kluć jajka. Na szczęście pogoda w te święta nam dopisała. Mam nadzieję, że majówka wypadnie tak samo ładnie, jeśli chodzi o pogodę, tak jak dzisiejszy dzień. Wiadomo, majówka długi weekend, także będzie więcej czasu na łapanie poksów, na rajdowanie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nam ten Latios wyskakuje, no ale a, zaatakował. Nic nie szkodzi, dobra. Na spokojnie go spróbujemy tutaj połapać. No i lecimy polować na Pokemony Shiny. No i oczywiście wykluwać te nasze siódemki. Później chcę pokręcić Pokestopami i pobrać zwykłe jajka. Może trafi się parę dwójek. Także zobaczymy, co uda nam się wykręcić z tych Pokestopów. No i czy uda się jeszcze je dzisiaj na tym odcinku wykluć. Tutaj ten Latios nam wyskakuje. Także troszkę zabawy z nim tutaj będzie. Szkoda, że nie jest shiny, no ale nic z tym nie zrobimy. Może teraz zobaczymy. Wyskakuje. Już myślałem. Mamy jeszcze 10 boli, także tutaj na spokojnie możemy się z nim pobawić. Kręci, kręci i co? I siedzi, i siedzi. Także drugi dzisiaj złapany. Nie przedłużam, lecę dalej. No i w końcu są kolejne 8 jajek 7-kilometrowych. Zobaczymy, co z tych jajek poleci. Może coś lepszego. No i zaczęło się gorzej niż ostatnio. Od razu questy się wypełniają. Trzeba było wykluć jedno jajko, no i 3 jajka, także te questy. Czemu nie shiny? Azurill, ale nie shiny. Jakby był shiny, było to, by to coś dobrego. Dobra, może zobaczymy. Ła. Baby Pokemony, ale nic ciekawego. Chyba że któryś z nich będzie miał 100% IV, wtedy się ucieszę. Ale to sobie na spokojnie kiedyś posprawdzam. Jeszcze gorzej. Alolański Vulpix. Pamiętam, jak kiedyś dużo osób polowało na tego Poxa, ale w sumie ich mam chyba już z 9 nawet. Grimer.
Alolański, nic ciekawego. Za chwilę klują się kolejne rajdy, także... O, i tu już lepiej, tu już Pokémon, na którego poluję. 208 CP, jestem bardzo ciekawy, jakie będzie miał IV. Mam parę ich wyklutych, no ale słabe IV. Wiadomo, polujemy na jak największe. Także zobaczymy, co tutaj poleci. Magby. Magby, całkiem spoko. Oby IV było dobre. 736 CP, no i chyba ostatnie jajeczko, zobaczymy, co z tego poleci. No i zaraz przekręcę tutaj pokestopami. Przenieśliśmy się w takie miejsce, w którym jest więcej pokestopów. No i nowy Pokémon, także super sprawa. Bonsly 724, wpis do Pokédexu. Także jajko z tych, jajko z tych. Także pozdrawiam całe Tychy. Dzięki wielkie za to jajko. 724. Także mamy wpis do Pokédexu, pierwszy wpis w dniu dzisiejszym. Ktoś tutaj akurat bije Gyma. Przekręcimy sobie tymi pierwszymi Pokestopami. Druga dwójka, bo już jedną zebrałem. Także mamy dwie dwójki, dziesiątka poleciała. Nie wiem, czy uda mi się dziesiątkę wykluć, ale te dwójki na pewno. Także lecę w stronę tych Pokestopów, które widzicie właśnie na ekranie. Pokręcę nimi, powkładam jajka w inkubatorach. No a tymczasem przeniesiemy się na jakiś rajd. No i zobaczymy, czy tym razem Latios będzie w końcu shiny. No i lecimy z dwójkami. Pierwszy wykluł się nam Pichu. Także szybko wrzuciłem je w super inkubatory, żeby jak najszybciej powykluwać te jajka. No i zobaczymy, jaki jeszcze Pokémon nam tutaj wyskoczy. Może dropnie jakiś shiny, zobaczymy. To nie. Eventowe oczywiście dwójki dzisiaj pozbierane, także zobaczymy, co z nich nam tutaj wypadnie. No, znowu się zaczyna. Znowu się zaczyna. Mam nadzieję, że coś lepszego poleci z tych dwójek niż z tych siódemek naszych. Jeszcze dwie dziesiątki powkładane. Super inkubatory. Tu chyba najgorzej. Squirtle. Oczywiście Community Day był na tego Pokemona, także w ogóle niepotrzebny. Candy też mam chyba mnóstwo odłożonych. Nawet nie pamiętam. O, <laughs> to na co polowałem. Zobaczymy sobie CP, IV później, 204. Spoko. No i zobaczymy. Teraz nie pamiętam, ile tych dwójek było. O, no i tu już troszkę lepiej. I chyba koniec. Chyba koniec tych dwójek, szybkie dwójki. Także muszę pozbierać kolejne. No jeszcze jedna dwójka jest w zwykłym inkubatorze, no i dwie dziesiątki. Nie wiem, czy uda mi się te dziesiątki dzisiaj powykluwać. No ale zobaczymy. No a tymczasem widzicie właśnie kluje się rajd. Także zrobimy sobie tego rajda. Od razu przekręcę sobie pokestopem. Może wyskoczy jakieś jajko, może jeszcze jakieś dwójki powkładamy w inkubatory. Zobaczymy, co z tego wszystkiego nam tutaj dzisiaj wyjdzie.
No i generalnie poza odcinkiem udało się porobić jeszcze parę rajdów na Latiasa. Niestety nie dorwałem Latiasa w wersji Shiny, ale nic nie szkodzi, bo jeszcze dzisiaj czy tam jutro wybiorę się na takie rajdy. No i oczywiście połapać inne eventowe Pokemony w wersji Shiny. Mam nadzieję, że oczywiście uda się któregoś z nich dorwać. A tymczasem życzę Wam jeszcze raz zdrowych, wesołych, pogodnych świąt wielkanocnych. Jeśli możecie, zostawcie subskrypcję na kanale, łapeczkę do góry. No i widzimy się na live'ach w kolejnych odcinkach. No i myślę, że na rozdaniu boksów z Meltanami. Mam nadzieję, że parę osób z Was połapie Meltany Shiny. Dlatego zapraszam na te live'y, zapraszam do udziału w konkursach, w zabawach na tych live'ach. No i widzimy się już na live'ach lub w następnych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.